A dzisiaj zajmiemy się wytwarzaniem chleba do chlebownika. Dobra żart. To jest stary chlebownik, który pomyślałem, że będzie mógł posłużyć za wspaniałą osłonę, a raczej obudowę w projekciku, którym się teraz muszę zająć, bo trafiła się taka przykra sytuacja, że w rodzinie spłonęło mieszkanie, no i uprzątamy, ale podobno cudowne efekty w odsmradzaniu daje ozonowanie. No i właśnie będę sobie budował taki ozonator, bo te ozonatory, co są po kilkaset złotych na Allegro, mają zbyt małą wydajność, co się już dowiedziałem od fachowców. Żeby to miało sens, to trzeba tak co najmniej 40 gramów na godzinę tego, dlatego też zakupiłem jakże by inaczej na AliExpressie. Dzisiaj właśnie przyszła paczuszka. Trzy takie ozonatorki po 20 gram każdy. Już sobie jednego rozpakowawszy i nawet już go sobie na chwilkę podłączyłem. No proszę, 20 gramów. No i będę teraz to budował. Zakupiłem też taki wentylatorek, ale już widzę, nie dość, że jest za słaby, bo tylko jeden wziąłem. To dwa jeszcze mi się za przeproszeniem zrąbały, no i sobie uszkodziłem. No ale jak będzie za słaby, to wymienię na mocniejszy. Wszystko przewidzę. Pomysł mam taki, że jednak nie wbuduję ich do tej obudowy, znaczy do tego chlebownika, tylko właśnie do takiej specjalnie zakupionej krzyneczki. Mam dużo skrzynek starych, ale do żadnej się tego sensownie nie dało zmieścić. O, tutaj jest trzeci. No i to sobie zabuduję tutaj. Mam trzy włączniki, bo chciałem każdego z tych onanizatorów włączać oddzielnie. Taką eseczkę 6-amperową jako wyłącznik główny i po włączeniu tej eski mam plan, żeby włączał się wentylator, a później kolejnymi klawiszami będę włączał ozonatory. Chodzi o to, żeby można było wyłączyć ozonowanie, natomiast dać pracować wentylatorowi, żeby te onalizatory trochę wychłodzić. Napisane jest w instrukcji wyraźnie, że bez wentylacji może pracować, znaczy wyraźnie, niewyraźnie, bo tradycyjnie łamaną angielszczyzną, że bez wiatraka może pracować 25 minut, z wiatrakiem maksimum 2 godziny, a później trzeba go niestety schłodzić. No i tak też się stanie, no tak zbuduję, żeby można było tym wiatraczeczkiem troszeczkę chłodzić te ozonatory. Mam nadzieję, że wydajność 60 gramów na godzinę pomoże. Jest to mieszkanie w blokach, więc jak zbuduję, zdam relację. Teraz się biorę za robotę. Pudełko jest fajne, bo tu sobie zrobię pod tą pokrywką. O Jezu, ciężko się otwiera. Pochodną.
O, pod tą pokrywką sobie zbuduję tutaj wbuduję te trzy klawisze, tu wbuduję S-kę, w środek wbuduję tam TD, tu zrobię jedną dziurę, czytaj otwór, a tam zrobię drugą, będzie wlot, wylot, FIFA, rafa. Nie podoba mi się tylko to, że to jest plastikowe, a spodziewam się, że te ozonatory będą się trochę grzały. I jak będę się nie czuł zbyt pewnie, no to zbuduję to w tym oto przecudnej urody chlebowniku. Albo mam jeszcze inny świetny pomysł w kanistrze, bo mam taki metalowy PRL-owski kanisterek i też mogę w nim zabudować taki onanizator. O takiej dużej wydajności onanizatory są po ładnych parę tysięcy złotych. No tyle nie chcę inwestować, bo to będzie tak raczej jednorazowa akcja. Oczywiście wszystkie samochody będę sobie też onanizował, ale na razie potrzebuję coś o dużej wydajności, żeby spróbować to mieszkanie ratować. Zapoznając się z tematem, przeczytałem, że najlepszą trwałość mają tego rodzaju płytki. Należy je tylko systematycznie czyścić alkoholem, żeby nie zostawały żadne ślady, ale tutaj pięknie widać, jak Chińczycy przyklejali te płytki i tu im troszeczkę silikonu naszło. Na pewno taki silikon trzeba usunąć, bo jak podejrzewam, w tych miejscach szybciej się ta płytka uszkodzi. Także trzeba będzie tutaj ładnie poczyścić. No i trzeba je tak zamontować w tej skrzyneczce, żeby był dostęp ręką, żeby można przetrzeć te płytki co jakiś czas tym spirytusem. Tu są 4 płytki, każda ma po 5 gramów teoretycznie, więc mamy tutaj 20. No i 3 takie zamontuję, no to będzie 20 razy 3, 60. Zobaczymy. Już na chwilkę sobie jednego włączyłem, no to w chałupie godzinę śmierdziało tym ozonem. Śmierdziało, no pachniało, śmierdziało. No nie jest to przyjemny zapach, na pewno nie można tego wdychać. Dobra, do dzieła. No i stała się rzecz po prostu straszna. Po odpakowaniu z folijki okazuje się, że jeden z nich jest złamany. Widać, że było to albo rzucone, albo coś. Dolna płytka jest pęknięta całkowicie. Górna jest porysowana, ale jeszcze na oko jest jakaś ciągłość, ale podejrzewam, że też nie będzie działać. Także świetnie. No jakbym to widział, to rozwiązanie, no właśnie tak. Czyli mamy wentyl i 3 te elementy. Kurde, jak ja jestem zdenerwowany, że to jedno jest złamane. No po prostu jak tak można? No muszę zamówić nowe płytki i w ogóle nie wiem. Nie wiem, coś będę musiał wymyślić, bo naprawdę jestem zły, że hej. Ponieważ nie bardzo mam jak do tego plastiku, chciałbym to zrobić, żeby było łatwo wyciągnąć, żeby przesmarować. Znaczy, ale składne. No, chciałbym to zrobić, żeby te zestawy były łatwo wyjmowalne, więc sobie wynalazłem taki amelinowy profilek i jego wkomponuję na dno i do tego będę montował, zamontuję całą tą baterię onanizatorów i wentyla. Także całość będzie po prostu wyjmowana. No i z tego wszystkiego się zrobiła któraś w nocy, nawet nie wiem która.
Ale już nie będę dzisiaj tego finalizował, bo szkoda czasu, jeszcze trzeba higienę osobistą i tak dalej dokonać. Tak to wygląda. Wrzuciłem sobie dwa profilki, przykręciłem do tych dwóch profilków. Otwory wywierciłem randomowo, dlatego rozstaw jest nierówny pomiędzy tymi, ale myślę, że to nie ma znaczenia. Wentylator jest na pewno za mały, na razie go sobie tylko tak założyłem, później będę go przykręcał. Tutaj jest całe centrum dowodzenia. Ja jeszcze sobie to wszystko podoginam, na razie to jest tylko tak podłączone, żeby dokonać próby. Te przewody sobie tu popospinam, żeby wszystko było pięknie, ale patrzcie, to jest tak po prostu przecudnie zrobione, że zamykam tu i tu mam takie centrum dowodzenia. Otwieram, załączam sobie wyłącznik główny i tutaj jest SK 6 amperowa. Od razu jej załączenie powoduje załączenie wentylatora i mamy pierwszy, drugi, trzeci. I mogę sobie, początkowo miałem taki pomysł, żeby jak włączę pierwszy, to dopiero mogę włączyć drugi, a nie włączę trzeciego, czyli żeby to połączyć jakoś tam w szeregu, ale stwierdziłem, że to jest bez sensu, bo zważywszy, że mam uszkodzone te płytki, nie wiadomo, który wymienię, jakieś coś, to sobie będę mógł regulować, który chcę sobie włączyć, a którego nie. Czyli są one zlutowane równojeble, znaczy nie są zlutowane, tylko skręcone. Także mogę sobie włączać, którego chcę. Oczywiście go na razie nie włączam, bo jak to się podłączy do prądu, to jednak wydajność tego ozonowania jest tak szokująca, że to po prostu po minucie się tu nie da wytrzymać w tym pomieszczeniu. Więc sobie to robię tak na sucho. O. No myślę, że maszyna wygląda turbo profesjonalnie. Całościowo te trzy generatory plus ta piękna skrzyneczka, bo kupiłem nówkę, stwierdziłem, że nie będę oszczędzał. Nie wiem jeszcze, co tu wrzucę, to jeszcze coś muszę wymyśleć. I jeszcze sobie zrobię takie nacięcie tutaj w obudowie, żeby przewód sobie chować do środka. Tu zrobiłem takiego przelotkę. No po prostu wygląda tak rozwiązanie fabryczne. No, ja jestem dumny i blady, jak to zrobiłem. I jeszcze tutaj muszę, o przewód sobie przyciąłem. Tu jeszcze muszę zrobić otwór, gdzie będzie zasysane powietrze. A tutaj zrobię szereg otworów albo otwór, gdzie to powietrze będzie wydmuchiwane. I nawet sobie wyobrażam, że będę mógł chodzić tak podłączony jak z działka laserowego albo z dzidy laserowej. No i tak właśnie to sobie zrobię. Zaraz sobie jeszcze to podłączam i na dziś, żeby zobaczyć, czy to wszystko hula, czy nie zrobię zwarcia, nie wywalę chałupy i idę spać. Do widzenia. No i teraz pokazuję i objaśniam, jak to działa. Wyłączę to światełko z góry, nie wiem gdzie to jest. O, mam klawiszyk. I teraz o. Pierwsze co, załączam hops Wentyl. Wyje. I teraz patrzcie, co się dzieje. Trochę tu sobie przymknę tą obudowę, żeby było widać, jak one... Tutaj będzie widać coś strasznego, bo jak mówię, są uszkodzone te płytki w transporcie. O. O, tu się wszystko jak naprawdę jest nieuszkodzone. Bo widać, jak to się świeci, to jest kurde magia po prostu. Tu się wszystkie trzy klawisze świecą. Dobra, wyłączam, bo się uduszę. Naprawdę to jest niesamowity kurde smród. No. Zrobione. Tutaj mamy wlot powietrza elegancki. No, bałagan jest, ale nie mam czasu sprzątać tego wszystkiego, bo to już jutro będzie to w użytku dosyć intensywnym, to narzędzie. Proszę bardzo, profesjonalny włącznik wentylatora. Trzy sekcje, ciach, ciach, ciach. Tutaj zrobiłem wyloty. O, hops. Widać, jak tam ładnie płyteczki się będą wentylowały i okazuje się, że ten wentylator bardzo dobrze dmucha, także na razie nie będę tego wymieniał, tylko go zobaczymy, jak będzie działało. Generalnie, mimo że te płytki są pouszkadzane, to włączenie tego na kilkanaście sekund powoduje, że smród jest tego ozonu nie do wytrzymania w pomieszczeniu. Tak to wygląda w środku. Już nie będę tego teraz włączał kolejny raz, bo nie chcę się zatruć. Wydajność jest naprawdę ogromna. No każdy ten ma człon teoretycznie 20, ale one tam jakoś szczytowo mają chyba 28 czy coś takiego gram na godzinę. Także jest to naprawdę bardzo, bardzo wydajne. Zobaczymy, jak długo te płytki wytrzymają. Ale jest to na tyle tanio, że nie muszę się tym przejmować. Jak mówię, muszę tym spróbować odsmrodzić spalone mieszkanie. Zobaczymy. Profesjonalne firmy używają właśnie takich profesjonalnych, dużych ozonatorów, ale taki ozonator kosztuje kilka tysięcy złotych, tak z 4-5. No to ja tyle wydawał nie będę. To kosztowało niecałe 300 zł. Niecałe dwie dychy pudełko. Przełączniki tam po chyba 8 zł. SK kosztowała też kilkanaście złotych. I 200 coś kosztowały te moduły zakupione na AliExpressie. Myślę, że za takie pieniądze warto chociaż zaryzykować. Samochód już sobie prosiaczka dwukrotnie ozonowałem i czuć naprawdę różnicę w zapachu w środku. Także skuteczność jest na pewno. Zobaczymy tylko, czy będzie to mogło pracować tak ze 2 godziny ciągłej pracy, bo taki mam właśnie plan, że sobie to na 2 godziny uruchomię i wyjdę i po 2 godzinach wyłączę, wywietrzę i tyle. No. I tak zrobię chciałbym zrobić kilka takich sesji, żeby pozbyć się smrodu spalenizny z mieszkania.